Cześć! Dzisiaj będzie cała gramatyka, która jest Ci potrzebna na maturę podstawową. W 20 minut. Okej, może nie całkiem, całkiem cała, no i nie wszystko będzie super dokładnie, ale za to w 20 minut. Witam serdecznie na kanale. Zaczynamy od najprostszych zdań w języku angielskim. Pamiętajcie, że w angielskim króluje SVO, czyli Subject, Verb, Object, a więc właściwie można przyjąć, że podmiot, czasownik i cała reszta zdania. Na przykład I drink black coffee to ja piję czarną kawę i o ile w języku polskim my tak naprawdę możemy sobie pomieszać te słowa. Czarną kawę ja piję, czarną kawę piję ja. Nawet jeżeli polonista będzie dostawał ciarek na plecach, słysząc te zdania, one tworzą znaczenie, które rzeczywiście jest poprawne. My wiemy dokładnie, o co chodzi. Ba, możemy się nawet tego ja pozbyć i powiedzieć po prostu piję czarną kawę, natomiast w języku angielskim nic nie możemy z tym zdaniem zrobić. Podmiot, czasownik, cała reszta. I teraz tylko w zależności od tego, jakiej konstrukcji zechcemy użyć, w sensie jakiego czasu. Wiecie, na przykład present simple, present continuous, past simple. Będziemy zmieniać to we, będziemy zmieniać ten element czasownika. Czasami po prostu dodając do tego czasownika jakąś końcówkę, a w większości przypadków jeszcze coś przed ten czasownik stawiając. I ja wiem, że to może wyglądać jak kolejna rzecz, której po prostu trzeba się nauczyć, a więc być może utrudnienie, ale tak naprawdę to jest ułatwienie. Skoro każde zdanie w ten sposób stworzone będzie poprawne, bo będzie poprawne, to pamiętajcie o tym zawsze. Wystarczy, że wrócicie właśnie do takiego zdania. Kto, co robi i cała reszta. I macie zdanie, które działa w języku angielskim i to jest naprawdę super. Następna rzecz, present simple, czyli pierwszy czas teraźniejszy, który z reguły omawia się, kiedy uczymy się języka angielskiego. I tak się składa, że to też jest SVO. Podmiot, czasownik i cała reszta. Na przykład you drink black coffee. Ty pijesz czarną kawę. Żeby stworzyć pytanie, dodamy na początek do. Do you drink black coffee? Żeby stworzyć przeczenie, postawimy przed czasownikiem don't. You don't drink black coffee. I co to znaczy, kiedy my używamy tego czasu? Kiedy mówimy o czynnościach, które wykonujemy w teraźniejszości tak w ogóle, tak ogólnie, kiedy mówimy o faktach. Na przykład you drink black coffee oznacza, że ty pijesz czarną kawę tak w ogóle, bo jesteś człowiekiem, który pije czarną kawę. Nawet jeżeli niekoniecznie robisz to teraz, w tym momencie, być może akurat teraz wcale kawy nie pijesz, albo akurat pijesz z mlekiem, bo taką ci ktoś przygotował i co w sumie będziesz mówił, że nie chcę? Przecież kawa to zawsze kawa, nie? Choć może być lepsza i gorsza. Ogólnie, stale, w ogóle. Present continuous. Podmiot odmieniony być w teraźniejszości, czyli w praktyce am, is albo are, czasownik z końcówką ing i cała reszta. Na przykład you are drinking black coffee. I to też oznacza ty pijesz czarną kawę. Tylko że o ile tutaj to było picie czarnej kawy tak w ogóle, tak ogólnie, niekoniecznie teraz w tym momencie, o tyle tu to jest właśnie teraz w tym momencie. Pytania tworzymy przez przerzucenie tego być, czyli am, is albo are na początek. Are you drinking black coffee? I przeczenia przez dodanie do tego be.
not, czyli am not, is not, are not. A więc you are not drinking coffee, w skrócie you aren't drinking coffee. Teraz, w tym momencie. Present perfect. Podmiot, operator have, has, czasownik w trzeciej formie i cała reszta zdania. Na przykład I have spilled my coffee. Rozlałem kawę. Pytania będziemy tworzyć przez przerzucenie have na początek. Have I spilled my coffee? I przeczenia przez dodanie not do tego have. I have not, a w skrócie I haven't spilled my coffee. I co to znaczy? To znaczy, że ja coś zrobiłem, ja to już zrobiłem, to się już stało, ale w teraźniejszości. Zrobiłem w teraźniejszości. Ja wiem, że dla naszych polskich mózgów to jest coś absolutnie bez sensu, ale po angielsku to jak najbardziej sens ma. Bo gdyby mi teraz kubek wypadł i rozlał się na wszystkie moje notatki, na mój notes, na moje markery, na klawiaturę, wszystko to, co leży teraz tutaj na biurku. I ja bym wam powiedział, sorry, dajcie mi chwilę, bo rozlałem kawę. To czy ja naprawdę mówiłbym wtedy o przeszłości? Czy ja naprawdę komentowałbym przeszłość, czy może jednak teraźniejszość? Present perfect, czas teraźniejszy dokonany, ponieważ mówi o czymś, co już się stało, ale to jest dalej teraźniejszość. A więc tak w skrócie, zrobiłem, ale w teraźniejszości. To jest dalej moja teraźniejszość, to co ja zrobiłem. W szkołach często opisuje się to jako widoczne skutki, jako doświadczenia, które można jeszcze zmienić, ale to zawsze zamyka się właśnie w tym jednym stwierdzeniu. Zrobiłem, ale w teraźniejszości. Bo jeżeli zechcemy powiedzieć o czymś, co zrobiliśmy w przeszłości, to już będzie past simple, czyli podmiot, czasownik w drugiej formie i cała reszta. Na przykład you drank black coffee. Ty wypiłeś, wypiłaś czarną kawę, na przykład wczoraj albo 5 minut temu, w każdym razie w przeszłości. Gdybym powiedział, ja rozlałem kawę, używając czasu past simple, to biurko pewnie byłoby już posprzątane. Być może jeszcze wydłubywałbym ziarenka kawy z klawiatury, ale to już. Pytania tworzymy, dodając did. I co ważne, kiedy to did dodamy, czasownik wraca do formy pierwszej. Już nie drank, tylko drink. Żeby stworzyć przeczenie, dodajemy do did not. You didn't drink black coffee. I tu też czasownik w pierwszej formie. Aha, bo chyba nie wspomniałem. Drugą formę tworzymy przez dodanie ed, jeżeli czasownik jest regularny. Natomiast jeżeli jest nieregularny, tak jak drink, to musimy sprawdzić, jak wygląda jego nieregularna druga forma w tabelce czasowników nieregularnych. Kolumna druga. Bo i forma druga. Past simple zrobiłem w przeszłości. I często będzie powiedziane kiedy, na przykład wczoraj, w zeszłym tygodniu, 5 minut temu, ale wcale nie musi być. Present perfect zrobiłem w teraźniejszości, na przykład wypiłem kawę, ale dobra. Past simple zrobiłem coś w przeszłości, na przykład wypiłem kawę wczoraj i w sumie nie była taka dobra. Na przykład past continuous. Podmiot odmieniony być w przeszłości, czyli w praktyce was albo were, czasownik z końcówką ing i cała reszta. Na przykład you were drinking coffee. Ty piłeś, ty piłaś kawę. I to znaczy, że jakaś czynność była w trakcie w przeszłości. W jakimś momencie w przeszłości była w trakcie. Dokładnie tak samo jak present continuous oznacza, że coś robimy teraz w tym momencie, tak past continuous oznacza, że coś robiliśmy w jakimś momencie w przeszłości i ponieważ tych momentów w przeszłości jest w sumie nieskończenie wiele, to z reguły będzie dodane w jakim, czyli kiedy. Na przykład you were drinking coffee at 7, ty piłaś, ty piłeś kawę o 7.
Kiedy zaczęłaś? Nie wiadomo. Kiedy skończyłaś? Też nie wiadomo. Jedyne, co wiadomo, to że o 7 ta czynność była w trakcie. Pytania stworzymy przez przerzucenie were na początek. Were you drinking coffee? I przeczenia oczywiście przez dodanie not. You were not drinking coffee. W skrócie you weren't drinking coffee. Robiłem w jakimś momencie w przeszłości. I co? Mózg wam jeszcze nie paruje? Jedziemy dalej? A co się będę pytał? Oczywiście, że jedziemy. Past perfect, czyli podmiot, had, czasownik w trzeciej formie i cała reszta. Na przykład you had drunk your coffee. I co to znaczy? Past perfect to jest czas zaprzeszły, a więc zrobiliśmy coś, zanim jeszcze zrobiliśmy jakąś inną czynność w przeszłości. Pasowałoby więc to zdanie na wszelki wypadek dokończyć, żeby ono rzeczywiście miało sens. Na przykład wypiłeś, wypiłaś swoją kawę, zanim on do ciebie zadzwonił. I kiedy on zadzwonił, ty już wypiłeś, wypiłaś. A więc kiedy jesteśmy w przeszłości, on zadzwonił i cofamy się jeszcze w tę przeszłość głębiej, to wcześniej ty wypiłaś. I to, co jest głębiej, to jest past perfect. Nie, nie jest to jakoś super często używany czas, ale tak, obowiązuje on na maturze podstawowej, powinniście przynajmniej wiedzieć, że coś takiego istnieje i jak to wygląda. Pytania będziemy oczywiście tworzyć przez przerzucenie na początek had. Had you drunk your coffee? I przeczenia przez dodanie not. You had not, a w skrócie you hadn't drunk your coffee. Zrobiłem coś, zanim zrobiłem coś innego. Zrobiłem coś jeszcze wcześniej, przed czymś innym w przeszłości. Past perfect, czas zaprzeszły. No dobra, jak widzicie, mamy już ogarnięte najważniejsze zdania w języku angielskim, teraźniejszość i przeszłość. Present simple, present continuous, present perfect nawet to są czasy teraźniejsze. Past simple, past continuous i past perfect to są czasy przeszłe. A teraz przyszłość. Tu jednak wcale nie będziemy mówić o czasach. Przynajmniej w większości przypadków nie będziemy ich tak nazywać. Najważniejszy i najprostszy sposób na przyszłość to oczywiście will. Na przykład I will help you, pomogę ci. Albo też we will rock you. Albo hey, I will buy a new motorcycle. Wszystko to są zdania wypowiadane spontanicznie. I z reguły właśnie w takim celu będziemy używać will. Bo jeżeli będziemy chcieli porozmawiać o jakimś planie, o czymś, co mamy zaplanowane, to już użyjemy to be going to. Na przykład I'm going to buy a new motorcycle, czyli po polsku mam w planie kupić nowy motocykl, ponieważ to be going to to plan właśnie. Ale co tu dużo mówić, póki co taki plan wstępny, bo jeżeli mówicie mam w planie kupić motocykl, to nie oznacza, że macie już przygotowane pieniądze i wybrany model. Choć być może, ale niekoniecznie. Jeżeli ktoś dzwoni do Was w sobotę i pyta się, słuchaj, idziesz na imprezę do Zośki? A Wy odpowiadacie, mam w planie, to nie oznacza, że jesteście już gotowi do wyjścia. Tak naprawdę to oznacza, że no niby tak, aczkolwiek jak masz coś ciekawszego do roboty, to proponuj. Bo jeżeli jest już wszystko przygotowane, jeżeli na przykład, nie wiem, chcecie pójść do kina w niedzielę i wy już macie bilety i wy już wiecie, w którym miejscu będziecie siedzieć, to wtedy użyjemy present continuous. Na przykład I'm going to the cinema on Sunday. Idę do kina w niedzielę i tak jak powiedziałem, pewnie już mam bilety, ponieważ present continuous to zaawansowany plan.
A przynajmniej w większości przypadków dużo bardziej zaawansowane niż to be going to i zwykłe spontaniczne, z reguły will. Czasy, czyli teraźniejszość, przyszłość, czasy, czyli tak naprawdę teraźniejszość, przeszłość i przyszłość. Wszystko, co jest Wam potrzebne na maturę podstawową, ogarnięte. Zanim przejdziemy do jeszcze kilku większych konstrukcji, czas na kilka rzeczy, które są teoretycznie mniejsze, ale wcale nie mniej ważne, szczególnie na podstawie właśnie. Na początek rzeczowniki policzalne i niepoliczalne. Rzeczowniki policzalne to tak naprawdę większość rzeczowników. To jest wszystko to, co możemy policzyć. Na przykład boy, girl, chair, desk, dog, child, pen. Wszystko to możemy policzyć. I nieważne, czy mamy tu do czynienia z regularną czy z nieregularną liczbą mnogą, bo wiecie, czasem w języku angielskim tworzymy liczbę mnogą nieregularnie. Na przykład child i children, person i people, mouse i mice, foot i feet, czy fish i fish po prostu. Water, coffee, czyli tak naprawdę wszystkie płyny. Sand, pepper, czyli wszelkie materiały sypkie. Rzeczowniki abstrakcyjne w rodzaju knowledge albo love. No i niestety takie rzeczowniki jak money, hair, furniture, information, a także news, czy luggage, czy nawet advice. Czyli co? Czyli są pewne rzeczowniki, które da się policzyć w języku polskim. Pieniądze się da policzyć, meble się da policzyć, informacje da się policzyć, nawet włosy da się policzyć. Natomiast nie da się ich policzyć w języku angielskim. W rzeczywistości chodzi tutaj o to, że język angielski inaczej te rzeczowniki rozumie. Na przykład money to jest po prostu pieniądz, ten to ma pieniądz. A hair to po prostu albo fryzura, albo owłosienie, ale to właściwie nie jest istotne, żeby aż tak dokładnie to wszystko pamiętać. Trzeba tylko pamiętać, że to też są rzeczowniki niepoliczalne w języku angielskim. I po co my to mamy wiedzieć? Z dwóch powodów. Po pierwsze, gramatycznie, w ramach zdania, my z reguły te rzeczowniki traktujemy jak liczbę pojedynczą. To znaczy mówimy, że to wszystko jest. I o ile to jest oczywiste, że woda jest, kawa jest, czy miłość jest, o tyle pieniądze po polsku są, a po angielsku money is. Meble i włosy po polsku też są, a po angielsku is, albo was, albo jeśli chcemy powiedzieć, że coś mają, to wtedy będzie has. A więc traktujemy to jak trzecią osobę liczby pojedynczej. Ale tak naprawdę absolutnie taką liczbą pojedynczą nie są. Nie da się ich policzyć, a więc nie możemy do nich dodać ani e, ani n, czyli tego przedimka nieokreślonego en, bo on oznacza, że czegoś jest jeden. Jasne? No a skoro już wspomnieliśmy, to czas na przedimki. Wiecie, en i the. Czym one się od siebie przede wszystkim różnią? Czym się różni a dog od the doga? Otóż a dog to jest jakiś pies, jakiś tam, zwykły. Nie kojarzymy go, nie znamy, wcześniej o nim nie słyszeliśmy. Widziałem psa w drodze do domu i nie jest to wtedy jakiś <laughs> konkretny pies, tylko właśnie jakiś tam pies. Jakiegoś psa widziałem, wiesz, nie kota, tylko psa. Natomiast the dog to jest pies konkretny. To jest ten pies, o którym Ci mówiłem wczoraj. To jest pies sąsiadów, to jest nasz pies. Widziałeś psa? Have you seen the dog? I wtedy my wiemy, jakiego psa, jakiego psa? No naszego. Widziałeś gdzieś psa? A dog, jakiś pies.
The dog, konkretny pies, wiemy, o czym mówimy. Tylko uwaga, troszeczkę nam się to zmieni w liczbie mnogiej, bo jakieś psy to będą po prostu dogs. Nic tutaj nie postawimy, takie przekreślone kółeczko oznacza, że tam powinno być pusto. Dogs, ewentualnie some dogs, ale na pewno nie a dogs, bo a przy okazji oznacza, że czegoś jest jeden. Właściwie to teraz powinienem pokazać paluszek. Jeden. Nic się za to nie zmienia, jeżeli chodzi o the. Konkretne psy to będzie the dogs. Jasne? A dog, jakiś pies. The dog, konkretny pies. Dogs, jakieś psy. The dogs, konkretne psy. Tyle Wam póki co wystarczy. Przyimki, czyli wiecie, na, pod, w, obok, przed, pomiędzy i tak dalej, i tak dalej, ale nas przede wszystkim będą interesować in, on i at, bo to są zdecydowanie jedne z najpopularniejszych przyimków i zdecydowanie jedne z tych, które najbardziej się mylą. Najpierw kwestia czasu. At to godziny, na przykład at 7:30. On to dni, na przykład on Monday, on Tuesday, on Wednesday. In to właściwie cała reszta. Miesiące, lata, dekady, tysiąclecia, nawet w przyszłości to jest in the future, a w przeszłości to jest in the future, ale no cóż, umieśćmy tu chociażby miesiąc. In March. I to jest coś, co się myli przede wszystkim. At to godziny, on to dni, in to miesiące, lata. In 1997. Ale poza czasem my przyimków in, on, at bardzo często używamy też, kiedy chcemy powiedzieć o miejscu. In to w środku, na przykład w klubie, w granicach czegoś, w sensie między murami czegoś, ale też w jakimś kraju, w jakimś mieście, albo kiedy trzymamy rękę po prostu w kieszeni. In Poland, in the club, in my pocket. At to lokalizacja, a więc wtedy, kiedy bardziej nas interesuje miejsce niż sam obiekt. Możemy powiedzieć at the club, żeby powiedzieć, że jesteśmy w klubie, ale możemy wtedy na przykład stać przed klubem. Jeszcze częściej tego at użyjemy w takich sytuacjach jak chociażby at the party albo at the concert, na imprezie, na koncercie. On natomiast to na powierzchni czegoś. Jesteśmy na czymś. Jeśli powiemy I'm on the table, to ja wskoczyłem na stół. Jeżeli powiemy I'm on the car, to ja jestem na samochodzie, na masce albo nawet na dachu. I to jest zupełnie coś innego niż na przykład in the car. Prawda? In, on, at. No dobra, to został nam jeszcze taki kawałek tablicy. W sam raz na trzy fajne, ważne, duże w miarę konstrukcje. Mowa zależna, czyli innymi słowy reported speech. To konstrukcja, której używamy, kiedy chcemy powiedzieć, że ktoś coś powiedział w przeszłości. Na przykład I like you, she said. Ona powiedziała dosłownie, lubię cię. To w mowie zależnej będzie she said that she liked me. I zwróćcie uwagę, że tu jest czas przeszły, a już nie teraźniejszy. Dlaczego? Ponieważ ona to powiedziała w przeszłości, więc w sumie to my nie wiemy, czy dalej nas lubi. My po polsku na to nie zwracamy uwagi. Lubię cię, powiedziała. 20 lat temu powiedziała, że mnie lubi. To co, to dalej mnie lubi?
Ciężko powiedzieć. W języku angielskim za każdym razem, kiedy rozpoczynamy od przeszłości, mówiąc na przykład she said, a więc ona powiedziała kiedyś coś, że, to w dalszej części zdania my musimy zrobić jeden kroczek do tyłu. Wszystkie czasy present zamienimy na past, a więc present simple na past simple, present continuous na past continuous, present perfect na past perfect. Czas przeszły past simple zamienimy na zaprzeszły, czyli past perfect, a każdy will zamienimy na would. To może jeszcze jeden przykład? I'm learning English. Załóżmy, że tak mógłby ktoś powiedzieć. A reported speech, czy mowa zależna, to będzie he said that he was learning. On powiedział, że on się wtedy, w tamtym momencie uczył, bo czas present continuous zamienimy na past continuous. Tryby warunkowe. A tak konkretnie na maturze interesuje nas tryb 0, 1 i 2. Zerowy tryb warunkowy to if plus present simple plus present simple. Na przykład if you help me, I help you. Jeśli ty pomagasz mi, ja pomagam tobie. I zobaczcie, za każdym razem, jeśli ty pomagasz mi, to ja pomagam tobie. Ponieważ zerowego trybu warunkowego używamy wtedy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś jest regułą, że coś jest prawdziwe zawsze. Zawsze jeśli ty pomagasz mi, to ja pomagam tobie. Pierwszy tryb warunkowy to if present simple i will. Na przykład if you help me, I will help you. I to znaczy, że jeśli ty pomożesz mi, to ja pomogę tobie. To już nie jest reguła, to już nie jest coś, co się dzieje zawsze. To jest pewien konkretny warunek. Jeśli ty pomożesz mi, no to ja wtedy pomogę tobie. I używamy tego trybu, kiedy mówimy o teraźniejszości bądź przyszłości, która jest prawdopodobna, możliwa. To znaczy, tak się może wydarzyć. To nie znaczy, że tak się na pewno wydarzy, ale tak się może wydarzyć. I jeśli ty pomożesz mi, no być może, zobaczymy, to wtedy ja pomogę tobie. Taka będzie ustawka. Drugi tryb warunkowy to w pewnym sensie jeden kroczek zrobiony od pierwszego trybu. Pierwszy tryb to present simple i will, a drugi tryb to past simple i would. Na przykład if you helped me, I would help you. I to po polsku znaczy, gdybyś ty pomógł mi, ja bym pomógł tobie. Ale uwaga, wcale nie mówimy tutaj o przeszłości. Mamy na myśli teraźniejszość bądź przyszłość. Dokładnie tak samo jak w pierwszym. Różnica jest taka, że w pierwszym trybie warunek jest możliwy, prawdopodobny, a w drugim nieprawdopodobny bądź zupełnie niemożliwy. Zobaczcie, gdybyś ty mi pomógł teraz, nie wczoraj, tylko właśnie teraz, to ja bym pomógł tobie. Ale nie wierzę w to, że mi pomożesz. Pewnie mi nie pomożesz, co? Jeżeli będziemy chcieli stworzyć warunek w przeszłości, czyli gdybyś ty mi pomógł wtedy, to ja bym pomógł tobie też. To już byłby trzeci tryb, który jednak na szczęście nie obowiązuje was na maturze podstawowej. Także luz. No. To jeszcze strona bierna, czyli po angielsku passive, passive voice. I na czym to polega? Strona czynna, czyli active w języku angielskim to takie typowe SVO. To wszystko to była strona czynna. Na przykład she steals cars. Ona kradnie samochody. I to jest bardzo typowa strona czynna, a więc mamy podmiot, czasownik i cała reszta. Każda strona czynna wygląda w ten sposób, że mamy podmiot, czasownik i całą resztę.
Z reguły przed tym czasownikiem jest jeszcze jakiś operator. Present continuous am is are. Past continuous was were. Present perfect have has. Past perfect had. Ale ten operator i czasownik tworzą też grupę czasownikową, która w całości mieści się pomiędzy podmiotem a całą resztą zdania. Podmiot, czasownik, tudzież grupa czasownikowa i cała reszta zdania. Strona bierna natomiast zaczyna od dopełnienia. I co z tym dopełnieniem jest robione? Skoro ona kradnie samochody, to znaczy, że samochody są kradzione. Cars are stolen. Bo właśnie tak wygląda strona bierna. Zaczynamy od dopełnienia, które tak fachowo przejmuje funkcję podmiotu, ale to nie jest istotne. Zaczynamy od dopełnienia, czyli w tym przypadku od samochodów. Później dajemy odpowiednią formę być, bo samochody są kradzione, a później tam, gdzie w języku polskim dajemy, o ile się nie mylę, imiesłów przymiotnikowy bierny, to po angielsku stawiamy trzecią formę czasownika, czasownik w trzeciej formie. W tym przypadku stolen. I ewentualnie, jeżeli nas to jeszcze interesuje, możemy dodać przez kogo, czyli w tym przypadku samochody są kradzione na przykład przez nią albo przez złodziei, ale to jest w sumie dość oczywiste, więc z reguły takich rzeczy nie dodajemy. I zobaczcie, po polsku jest tak samo jak po angielsku. Ona kradnie samochody, samochody są kradzione, ewentualnie przez nią. Coś jest robione, strona bierna. I cała zabawa polega na tym, żeby poprawnie zrobić być w danym czasie. Tylko tyle i aż tyle. A więc tak to wygląda w teraźniejszości, w present simple. W past simple na przykład wyglądałoby to tak. Strona czynna. She stole cars, podmiot, czasownik, cała reszta. Strona bierna, cars, ale już nie are, bo samochody nie są kradzione, tylko tym razem samochody były kradzione, a więc cars were stolen, bo być w przeszłości. Skoro to jest past simple, to być też będzie w past simple. I co? Warto do matury podstawowej byłoby jeszcze dodać, jak to będzie wyglądać w przyszłości. She will steal cars. Ona będzie kradła samochody, a więc samochody będą kradzione przez nią, czyli cars will be stolen. Samochody będą kradzione. No i taki chyba najbardziej problematyczny przykład. She is stealing cars. Ona kradnie samochody teraz, w tym momencie. Jak to będzie wyglądać w stronie biernej? A proszę bardzo. Cars are being stolen. Ja wiem, że to being może wyglądać dziwnie, ale tak to właśnie wygląda w stronie biernej. Jest być plus jeszcze być z końcówką ing. No bo tak to też wygląda w stronie czynnej. Być i czasownik z ingiem. A tutaj mamy być i być z ingiem, bo cała strona bierna oparta jest na czasowniku być. Jasne? W teraźniejszości po prostu am is are plus czasownik w trzeciej formie, w przeszłości was were plus czasownik w trzeciej formie, w przyszłości will be plus czasownik w trzeciej formie, a w czasie present continuous am is are being plus czasownik w trzeciej formie. No. Nie jest to może najdokładniej, jak się tylko da. Nie jest to wszystko super precyzyjne, ale za to jest wszystko. Przynajmniej prawie wszystko. W jednym, wcale nie tak długim filmie. W razie czego, jeżeli chcecie więcej szczegółów, zapraszam do opisu tego odcinka. Tam macie poukładane dokładnie odcinki, które mówią o tym wszystkim bardziej szczegółowo. Jest też specjalna playlista z całą gramatyką potrzebną do matury podstawowej. Jest playlista ze słownictwem, jest playlista Z tym, jak rozwiązywać maturę, jest bardzo dużo różnych fajnych playlist, więc bardzo serdecznie zapraszam do opisu, tak powtarzam się. No i kończę gadanie, bo myślę, że akurat na dziś macie mnie już trochę dość. Co? Czy może jeszcze nie? Nie no, kończę, dobra. Dziękuję bardzo serdecznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Rock Your English. Aha, tak szybciutko. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zupełnie nie wiem dlaczego, to można to zrobić tutaj. Tutaj można się dorzucić na kawę, zupełnie nie trzeba, ale w sumie można. A tu za każdym razem można sprawdzić moją aktualną ofertę kursów na żywo online. See ya!